W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzisiaj w piątą niedzielę wielkanocną mamy niezwykłą Ewangelię, trochę może trudną, tak na pierwszy rzut oka. Chciałbym tą Ewangelię, ponieważ będziemy nawiązywać do poszczególnych jej tutaj wersetów, chciałbym ją jeszcze przypomnieć. Po wyjściu Judasza z wieczernika Jezus powiedział: Syn Człowieczy został teraz uwielbiony, a w nim został Bóg uwielbiony. Jeżeli Bóg został w nim uwielbiony, to Bóg uwielbi go także w sobie samym i zaraz go uwielbi. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Będziecie mnie szukać, ale jak to Żydom powiedziałem, tak i teraz wam mówię. Dokąd ja idę, wy pójść nie możecie. Daję wam przykazanie nowe, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem, żebyście i wy tak się umiłowali wzajemnie. Po tym poznają wszyscy, żeście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. Otóż tak, mamy tu taki charakterystyczny szczegół, że w momencie, kiedy Judasz wychodzi z wieczernika, kiedy zatem jest już postanowione, że Pan Jezus będzie wydany, zdradzony przez apostoła i będzie przeżywał mękę, kiedy się zaczyna najtrudniejszy dzień w życiu Chrystusa. Zaczyna się męka, zaczyna się ta gehenna, która nas wszystkich zawsze przeraża. Zawsze przeraża nas cierpienie. Zawsze <clears throat> myślimy sobie, że właśnie tym problemem największym, najstraszliwszym, który ciąży na świecie, na naszym życiu i który sprawia, że my też często czujemy się jakoś tam przygnębieni, Chwieje się nawet nasza wiara z tego powodu, że jest właśnie cierpienie. Że jest cierpienie. Proszę zauważyć, jak są akcenty w ludzkiej pobożności. I to się rozłożone. I to się utrwaliło w tradycji Kościoła. Mianowicie w tradycji Kościoła jest tak, że właśnie najbardziej przeżywamy wydarzenia męki Pana Jezusa, prawda? Przeżywamy. Proszę zobaczyć nabożeństwo Drogi Krzyżowej. To całkiem niedawna, tam się, jest tych stacji właśnie dokładnie tyle, ile obejmuje męka pańska i koniec. Dopiero współcześnie zaczęło się pod wpływem nauczania Soboru Watykańskiego II trochę właśnie doakcentowywać to zmartwychwstanie i ono się pojawia na ogół na koniec Drogi Krzyżowej. Symbolem wiary chrześcijaństwa jest Chrystus na krzyżu, Chrystus ukrzyżowany, Chrystus umęczony. I ten właśnie dramatycznie tak wyglądający Chrystus jest znakiem naszej wiary. Od początku tak nie było, dlatego że przedstawienia na przykład te bizantyjskie, wschodnie Chrystusa na krzyżu, to jest jednocześnie Chrystus zmartwychwstały. To <clears throat> nie są Chrystusa przedstawienia naturalistyczne, tylko przeciwnie. To jest Chrystus dostojny, taki wyprostowany, ręce ma tak rozłożone, prawda, równiutko. O. To było przedstawienie Chrystusa umarłego, a oto żyjącego już. Kochani Państwo, tymczasem w tej Ewangelii i w ogóle w Ewangelii Świętego Jana mamy zupełnie inną perspektywę. Otóż tak, kiedy Judasz wychodzi i Pan Jezus zostaje jakby skazany na śmierć i już się zaczyna ta męka Chrystusowa, wtedy Chrystus obwieszcza apostołom. Proszę zobaczyć, Syn Człowieczy został teraz uwielbiony. Syn Człowieczy został teraz uwielbiony. Mianowicie, kiedy został Chrystus uwielbiony? Przy zmartwychwstaniu.
Pan Jezus w momencie, na początek modlitwy arcykapłańskiej, co jest tą taką długą modlitwą, mową Pana Jezusa w Ewangelii według świętego Jana, i właśnie to nauczanie Chrystusa w wieczerniku jest rozpoczęte od tych słów. Teraz, kiedy zaczyna się moja męka, <clears throat> to Syn Człowieczy został uwielbiony. Co to znaczy? Otóż Syn Człowieczy, ten tytuł Chrystusa, którego Chrystus najchętniej używa w ogóle na co dzień w nauczaniu swoim publicznym, Syn Człowieczy znaczy, no, dokładnie w tradycji żydowskiej, znaczy no, człowiek po prostu. Mówiono syn jako takie uroczyste powiedzenie, na przykład syn długich wieków, to znaczy ktoś bardzo długowieczny, to syn długich wieków na przykład, prawda? To był sposób mówienia o człowieku. Syn człowieczy to jest uroczyste powiedzenie, że to jest człowiek. Otóż Syn Boży przychodzi w ciele jako Syn Człowieczy. I Syn Człowieczy, człowiek, Jezus, ten Jezus człowiek, który otrzymał ludzkie ciało i właśnie żyje pośród nas, to teraz ten Syn Człowieczy zostaje uwielbiony przez Boga. Kiedy on został uwielbiony przez Boga? W zmartwychwstaniu. A jak doszło do zmartwychwstania? Ano doszło tak, że został zdradzony, <clears throat> pojmany, zaprowadzony na Kalwarię, ukrzyżowany, złożony w grobie i zmartwychwstał. A Pan Jezus najczęściej w Ewangelii Janowej pomija w ogóle ten etap męki. Mianowicie w męce i zmartwychwstaniu Chrystusa ważne jest, że męka była, ale decydujące jest zmartwychwstanie. I do tego stopnia decydujące jest zmartwychwstanie, że Pan Jezus w ogóle o nim nie mówi. Teraz, kiedy się zaczyna męka, mówi już, że został uwielbiony <clears throat> Syn Człowieczy. To znaczy, że On, człowiek, otrzymuje od Boga chwałę Bożą. Uwielbiony Inaczej można to przetłumaczyć, obdarzony chwałą boską. Otóż Syn Człowieczy, Jezus, ten człowiek z krwi i kości, a jednocześnie Syn Boży, ale tam ukryty w głębi tego człowieczeństwa, otrzymuje chwałę boską, uwielbiony. A zatem istotną treścią zmartwychwstania Chrystusa jest to, że On po męce otrzymuje chwałę boską i od tej pory człowiek ma chwałę boską. Człowiek, ten człowiek, który cierpiał, cierpienie już jest nieważne, ponieważ on ma już chwałę boską. I to jest do tego stopnia jest nieproporcjonalnie jakby schodzi na drugi plan męka Chrystusa i cierpienie, gdy weźmiemy tą chwałę, która Chrystusa po niej spotyka. A zatem właśnie święty Jan zawsze już po zmartwychwstaniu Chrystusa pisze z perspektywy zmartwychwstania i podkreśla, że zmartwychwstanie przyćmiewa mękę. A my bardzo często bez przerwy tylko grzebiemy się w tym cierpieniu. My nie mamy tej właśnie odwagi, żeby zobaczyć, że to cierpienie jest małe w porównaniu z ogromem chwały. Chrystus bierze na siebie mękę i potem jako właśnie człowiek odchodzi do Ojca i od Ojca otrzymuje chwałę boską, tak? I zatem On otrzymuje, Syn Człowieczy zostaje uwielbiony, chwałę boską ten człowiek Jezus otrzymuje, a w tym Jezusie Bóg zostaje uwielbiony, czyli Bóg doznaje chwały. Chrystusa postawa, że On przeszedł tą mękę i doszedł do zmartwychwstania, to jest właśnie wielka chwała dla Pana Boga, bo On tylko był w stanie coś takiego zrobić, co właśnie zrobił, przechodząc przez mękę do zmartwychwstania. I mówi Pan Jezus właśnie w Ewangelii Janowej, że jeżeli Bóg został uwielbiony w Chrystusie, właśnie w Nim, to Bóg uwielbi Go także w sobie samym. I to zaraz Go uwielbi. Kiedy Pan Jezus jeszcze nie umarł na krzyżu, mówi, że zaraz Go Bóg uwielbi, czyli że zaraz będzie zmartwychwstanie, zaraz będzie. Ta męka jest jak gdyby Nieważna. Ona jest kluczowa, bo bez niej by nie było zmartwychwstania, ale ona z perspektywy zmartwychwstania jest nieważna. I Chrystus chce, żebyśmy właśnie, i to nie jest jakiś taki wymysł dziwny, tak Kościół apostolski zaczynał od tego. Już nie wspominano, że jakie to straszne rzeczy się działy, że Żydzi ukrzyżowali, że tego. Wszyscy, kto tylko zdał sobie sprawę, że przyczynił się do śmierci Chrystusa, dzięki nauczaniu apostołów przyjmował wiarę w żyjącego już, prawda, który już nie pamięta ludziom ich grzechów, który nie pamięta tym, którzy go ukrzyżowali, nie pamięta tego, co zrobili. Męka jak grzech idzie w niepamięć. Tak jak Państwo idą do spowiedzi, przychodzą z grzechami, z ciężkim sercem, klękają, wyznają, kapłan w imieniu Chrystusa rozgrzesza i od tego momentu wstajemy, gdzie te grzechy? Idą w niepamięć, prawda? Już nie myślimy, co tam mieliśmy, co zrobiliśmy, tylko koncentrujemy się na Chrystusie, którego właśnie mocnego, żyjącego, pełnego chwały otrzymaliśmy. I Pan Jezus mówi: dzieci, jeszcze krótko jestem z wami, mając na myśli to, że zaraz odchodzi. I kiedy go pytają, dokąd idzie, to świadczy o tym, że nie rozumieją właśnie tego, co powiedział. Pan Jezus ma na myśli to, że ja odchodzę, dokąd idę, ano do chwały Ojca idę, prawda? Nie idę na mękę, mówi tutaj apostoł i Chrystus mówi przez jego usta i przez jego pióro. Nie idę na mękę, tylko już idę do chwały Ojca, prawda? A więc męka jest tylko drogą, którą Chrystus przyjmuje do chwały Ojca. I to jest ważne bardzo wezwanie dla nas, żebyśmy w ten sposób też myśleli o swoim życiu. Nie najważniejsze jest w naszym życiu to, co cierpimy, tylko najważniejsze jest to, co otrzymujemy od Chrystusa pełnego chwały. Otrzymujemy też naszą chwałę. Otrzymujemy naszą chwałę. W Apokalipsie mieliśmy tutaj właśnie dzisiaj, tak, odczytane, że ujrzałem wstępujące z nieba Jeruzalem nowe, czyli nowy lud Boży, bo Jeruzalem to jest symbol całego ludu Bożego Izraela, a w Nowym Przymierzu już mamy nie tylko Izraela, ale i Nowe przymierze, czyli cały świat w gruncie rzeczy, tych w pierwszej kolejności, którzy przyjmują wiarę w Chrystusa, a potem i wszyscy inni. I to jest właśnie, my wszyscy jesteśmy tą oblubienicą zdobną w klejnoty, czyli piękną oblubienicą. Chrystus takich nas chce mieć i już On tutaj, kiedy widzi tą chwałę, do której przechodzi, to też już zaczyna nas takich właśnie widzieć. No i teraz zobaczcie Państwo, co się dzieje. Apostołowie mówią, pytają, no dokąd idziesz? Pan Jezus już im powiedział, że do chwały Ojca On idzie, do tej chwały, którą od Boga otrzymał w zmartwychwstaniu, dzięki temu, że właśnie podjął się tej swojej misji męki i zmartwychwstania. Idzie do tego właśnie. Ale kiedy apostołowie właśnie zadają to pytanie, to Pan Jezus odpowiada, dokąd ja idę, wy teraz jeszcze nie możecie pójść, ale później pójdziecie, prawda? Teraz jeszcze nie możecie pójść. Otóż to uwielbienie, o którym tutaj Ewangelia mówi, że Bóg dzięki właśnie misji Chrystusa, Bóg uwielbia go także, tak? Uwielbia Chrystusa. Kiedy Bóg uwielbia, czyli napełnia chwałą życia wiecznego i zjednoczeniem z Bogiem, kiedy Bóg właśnie napełnia w ten sposób chwałą Chrystusa, to ta chwała jest obiecana, jest zapowiedziana nam wszystkim również. My będziemy mieli udział w tej chwale, będziemy też oblubienicą w takiej chwale zdobną w klejnoty, ale jeszcze nie teraz. Jeszcze nie teraz. Teraz uwierzyliście i wchodzicie na początek drogi. A co na tej drodze jest? Na tej drodze jest wezwanie. Daję wam nowe przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali. A zatem człowiek, który uwierzy w Chrystusa, już jest, można powiedzieć, ma obiecane i ma w pewien sposób zagwarantowane to życie z Chrystusem w chwale, ale nie może to się dokonać jeszcze, dopóki człowiek nie nauczy się też z mocy zmartwychwstałego, żyć tu przez te kilkadziesiąt lat miłością. Ta miłość to jest oczyszczenie człowieka, to jest przepełnienie Chrystusem. W związku z tym my właśnie mamy się jednego tutaj nauczyć, żeby do tej chwały Chrystusowej dojść. Kierować się miłością. Kierować się miłością i można by dodać do tego na podstawie pierwszej części i skupiać się na Chrystusie zmartwychwstałym i uczyć się tego, żeby nie wyolbrzymiać cierpienia, a podkreślać chwałę Bożą, którą Chrystus już ma, a my już też zaczątkowo ją mamy i ona w dużym stopniu już w nas działa. W miarę jak przyjmujemy, no od chrztu się zaczęło, ale w miarę jak tą łaskę chrztu coraz bardziej przyswajamy w sobie, rozwijamy, to wtedy jest coraz bardziej, mocniej działa, jest w nas i działa w nas to no, napełnienie miłością, tak? To właśnie działa. A więc są takie dwie rzeczy tutaj, o których chciałem no, z całą tutaj mocą podkreślić, że po pierwsze, Pan Jezus kieruje się perspektywą zmartwychwstania. Kiedy patrzy na nas, to bardzo często widzi już nas takimi, jakimi będziemy w wieczności. On naprawdę daje nam pewne rzeczy, no, mając jakby przed oczyma całą naszą historię. I my często właśnie my się ograniczamy do tego jednego dnia w naszym życiu, czyli do Wielkiego Piątku. Ojej, będzie właśnie Wielki Piątek. A Pan Jezus nie. Pan Jezus właśnie Wielki Piątek, Wielka Sobota i zmartwychwstanie, które już trwa na wieczność, prawda? I Chrystus żyje taką szeroką perspektywą chwały Bożej i tę perspektywę nam zaszczepia i umacnia nas, żebyśmy się nie bali przejścia przez to życie, które ma swój trud i żebyśmy przechodząc przez to życie myśleli już o tym, do czego to zmierza. A jak to jest wielkie to, do czego zmierzamy, to właśnie pokazuje ta perspektywa ewangeliczna. Tak wielkie, że nie warto już mówić po zmartwychwstaniu o tym, prawda? Nie warto już mówić. Pan Jezus Ewangelia Świętego Jana jest tak właśnie pisana. Jest niby to w czasach jeszcze ziemskiego życia Pana Jezusa, ale tak naprawdę już nie. Pan Jezus ziemski już pewne rzeczy wyraża, które są już Jego przeżywaniem po zmartwychwstaniu. Tak jest pisana Ewangelia Świętego Jana. Ona jest świadectwem tego, czym jest zmartwychwstanie dla Chrystusa i czym ono powinno być dla nas. Jest wielkim, wielkim darem Chrystusowym właśnie to, że ona pozwala już nam, ta Ewangelia Janowa, w tym życiu już żyć trochę tamtym życiem. Pan Jezus mówi w Ewangelii Janowej, że życie wieczne już teraz się zaczyna. Teraz. Nie po śmierci, tylko teraz. Teraz, gdy jesteśmy z Chrystusem, to już jest życie wieczne. I tak jak w życiu Chrystusa już teraz się zaczyna chwała Jego z Ojcem, już teraz Ojciec Go zaczyna uwielbiać, już teraz On uwielbia Ojca, już teraz, ponieważ właśnie łatwiej jest przejść przez to, co mówi święty Paweł, jest nieuniknioną trudnością czy cierpieniem tego życia, obecnego czasu. Łatwiej jest przejść przez to nieuniknione, co nas spotyka w tym życiu, trochę trudne, to jest małe w porównaniu z tą wielką chwałą. I łatwiej jest przeżywać to, kiedy zobaczymy, kiedy już liźniemy trochę tej chwały i zobaczymy, jak to, co teraz jest, jest drugorzędne, jest mniej ważne, jest naprawdę mniej ważne, ponieważ Chrystus już teraz swoją chwałę sam przeżywa i udziela jej nam już teraz. W gruncie rzeczy męka Chrystusa, ona w świecie się jakoś tam toczy, póki świat istnieje, jest jakoś męka Chrystusa, ale już jest w świecie umieszczone zmartwychwstanie Chrystusa. I Chrystus już jest w chwale, a my już zaczynamy być w chwale, prawda? I Ewangelia Janowa uczy, żeby właśnie to przyjmować, żeby się uczyć od Chrystusa już być w chwale trochę, już się cieszyć, już przeżywać zmartwychwstanie, Ponieważ ono się zaczyna. Nie można skupiać się na męce, a myśleć zmartwychwstanie to będzie później. Nie. Jeżeli tak zrobimy, to będziemy się dręczyć strasznie, że tak, wszystko jest ciężko, tyle jest trudu i tyle jest zmagania i tyle. A kiedy Pan Jezus swoją chwałę właśnie nam pokazuje, to od razu się zmienia perspektywa. To wszystko staje się małe. Tak jak dla Pana Jezusa było małe i powiedział: już jestem zmartwychwstały. Tak naprawdę tutaj tak powiedział. Już, kiedy jestem z wami w wieczerniku, już jestem zmartwychwstały. Muszę przejść pewne rzeczy, ale nawet nie warto o tym mówić. Najważniejsza jest chwała, w której już jestem i was do niej zapraszam. Nauczcie się tylko miłować. Miłować. Od Chrystusa, nie sami z siebie. Miłować się wzajemnie Chrystusa. Szkoła miłości jest jedynym właśnie, jedyną tą potrzebą, która nam przeszkadza w zobaczeniu zwycięstwa tego Chrystusowego. Przeszkadza nam, jeżeli nie kierujemy się miłością. To wtedy nam właśnie przeszkadza chwała, a bardziej nam leży na sercu, bardziej przemawia do nas Wielki Piątek. To tyle chciałem powiedzieć. Bogu niech będą dzięki.